Witajcie widzowie, dzisiaj jestem na grzybach z Przemkiem. Przemka pewnie znacie. Wszyscy go znają. Takie piękne dęby dzisiaj. No ten to jest po prostu pomnik przyrody. Nie wiem, dlaczego nie jest pomnikiem. No coś pięknego. No obstawiam te 400 lat, to musi mieć, no ja pierniczę. Czterech ludzi trzeba byłoby już by go objąć. No trzech, może trzech. Ale jest piękny. No coś takiego jeszcze nie widziałem. No takie ładne dęby, że... Kurczę, ale bestia. Ja pierniczę, no z 500 lat ma. No nie, no to jest po prostu coś olbrzymiego. Na terenie bagiennym jestem. Nagram przy okazji kilka innych dębów. No ale taki coś, takie monstrum. Ależ on jest wielki. Bardzo ładny jest. Coś czuję, że zamiast grzybów to będę dzisiaj kamerował te dęby. Na razie jest słabo z grzybami, tam dwa prawdziwki, 5 czerwoniaków. Za mało deszczu spadło. Ten też jest ładny, ale już młodszy lub wolniej rósł. Raczej młodszy, bo jest dużo cieńszy. Też jest dosyć ładny. Tu kolejny, trzeci. No coś pięknego. Korona. O, czwarty rośnie tam. Taka bulwa. No dobrze, starczy tego. Jeszcze tego jednego nagram i biorę się za grzyby. No ale coś ładnego, coś pięknego te dęby. Tu rośnie wiąz z tego co widzę. Jak się nie mylę, wiąz. Też dosyć duży okaz. Tu mamy tego dęba jeszcze. Piątego, jeśli się nie mylę.
Też ładny. Dobre 38 metrów ma. No nic. Na razie.